Drogie samochody, markowe ubrania, lunche w najlepszych restauracjach w mieście. Wielu z nas wydaje się, że tak właśnie wygląda życie agenta nieruchomości segmentu premium. Otóż nie, proszę Państwa. Tak samo jak wielu z nas wydaje się, że każdy takim agentem segmentu premium może zostać. Otóż nie, proszę Państwa. Natomiast każdy z nas może się przygotować do tego, żeby kiedyś nim być. I o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Materiał powstał na bazie naszego doświadczenia w prowadzeniu firm sektora nieruchomości. Małycha Nieruchomości Premium, Agencja Nieruchomości, Małycha Business Finance, pośrednictwo kredytów hipotecznych, Małycha Rent, wynajem i zarządzanie najmem. Nazywam się Dawid Małycha i opowiadam o nieruchomościach od strony praktyka. W ramach Małycha Group mamy firmę, która zajmuje się pośrednictwem nieruchomości, mamy firmę od zarządzania nieruchomościami i pośrednictwo kredytów hipotecznych. Wielu z Was wysyła do nas swoje aplikacje i możemy z Wami rozmawiać na ten temat, jak widzicie, jak postrzegacie rolę agenta nieruchomości i co myślicie w ogóle o tym zawodzie. Co więcej, na Instagramie posiadam jeden z większych profili społecznościowych w Polsce w tej branży, więc bardzo często piszecie do mnie, zadając mi dokładnie te same pytania, kiedy wchodzimy w konwersację. Okazuje się, że często wasze myślenie niestety może być błędne, bądź jest uwarunkowane różnymi sytuacjami. I teraz właśnie do tych sytuacji chciałbym się odnieść. Dlaczego właśnie tak zakładamy, jak powiedziałem na początku odcinka. Jak patrzymy na to, co jest w telewizji, są dzisiaj bardzo popularne seriale w platformie Netflix i to są seriale takie jak Selling Sunset, Selling the Ocean, Dubai Bling. Jakby popatrzeć na agentów tam występujących, ich wyzwania emocjonalne, z którymi się mierzą, to pewnie <laughs> nasze postrzeganie rynku i tego, jak mogą wyglądać agenci nieruchomości w Polsce, jest właśnie błędne, zupełnie błędne. Kiedy widzimy, jak ceny nieruchomości w Polsce rosną szybko i liczymy sobie, ile potencjalny agent nieruchomości może zarobić z wynagrodzenia za sprzedaż czy wynajem tej nieruchomości, to znowu możemy czasem błędnie założyć, że wystarczy raz sprzedać i mogę wiele miesięcy nie pracować tak, jak to jest na przykład na pracy etatowej. Często też obserwujemy w social mediach, jak rozwijają się marki osobiste agentów. A chciałbym Państwu przypomnieć, że pamiętajcie, w social mediach tam jest półprawda albo nieprawda. Nie zawsze każdy przecież dzieli się swoimi emocjami, wyzwaniami, problemami, które związane są z wykonywaniem tego zawodu, a musicie pamiętać, że to jest zawód jak każdy inny i ma swoje blaski i cienie. I na koniec chcę powiedzieć, że my ludzie zawsze zakładamy, że skoro ktoś już coś zrobił, to my zrobimy to lepiej. Oczywiście to jest w ogóle piękna dewiza życiowa, ale czy ona na pewno zawsze sprawdza się w nieruchomościach? Nie jestem pewien. Obejrzyjcie dzisiejszy odcinek i będziecie mogli sobie ugruntować własną opinię. Czas na definicję odcinka. Kim jest pośrednik nieruchomości? Handlowiec posiadający doświadczenie w skutecznym prowadzeniu negocjacji oraz pracy pod presją czasu i oczekiwań biznesowych, potrafiący posługiwać się nowoczesnymi kanałami sprzedaży, jak na przykład social media. To doradca znający prawa makroekonomii, interesujący się wskaźnikami rynkowymi i potrafiący w odpowiedni sposób je przedstawić klientowi. To aktor potrafiący zaprezentować produkt, jakim niewątpliwie jest nieruchomość, w sposób ciekawy i interesujący potencjalnemu nabywcy. A teraz po ludzku, jaka jest definicja bycia agentem nieruchomości? Przede wszystkim chciałbym Państwu powiedzieć, że to w ogóle zawód jak każdy inny, z tą różnicą, że to trochę styl życia, bo ten styl życia polega na tym, że trzeba odebrać czasem telefon wieczorem, czasem w weekend, czasem święta, I czasem trzeba zrozumieć to, że nasza rodzina może mieć po ludzku do nas pretensje, że nie ma nas wieczorami w domu, kiedy prezentujemy nieruchomości. Dlatego to nie jest zawód dla każdego, chociaż wydaje się on być pięknym i ze swojego doświadczenia po wielu latach w nim pracy mogę powiedzieć, że prawdopodobnie jest to najpiękniejszy zawód w moim życiu i jednocześnie prawdopodobnie jest to najtrudniejszy usługowy, jaki do tej pory wykonywałem. Niewiele osób jednocześnie zdaje sobie sprawę z tego, że to jest zawód, który oczekuje pewnej odpowiedzialności społecznej, dlatego że wielokrotnie pomagamy w upłynnieniu majątku życia naszych klientów, pomagamy w realizacji ich marzeń biznesowych, pomagamy w realizacji ich marzeń takich życiowych. Jakby zdać sobie z tego sprawę, to ciężar odpowiedzialności tego zawodu staje się tak wysoki, że nie każdy jest w stanie go wykonywać. Wyobrażam sobie, że dzisiejszy odcinek jest dedykowany bardziej osobom, które potencjalnie chciałyby dołączyć do tej branży, więc dzisiaj Was bardzo serdecznie zachęcam do tego, abyście subskrybowali ten kanał i jednocześnie dali łapkę w górę, bo dzięki temu dotrzemy do większej ilości osób, którym ta wiedza może będzie potrzebna. Tymczasem będę bardzo wdzięczny, jeżeli to zrobicie. Chciałbym Wam teraz opowiedzieć, jakie błędy popełniają osoby, które wchodzą do tego zawodu i przed którymi chciałbym Was przestrzec, jeżeli myślicie o tym, żeby stać się kiedyś bardzo dobrym agentem nieruchomości. Nie tylko segmentu premium, po prostu agentem nieruchomości. Wiele osób lekceważy fakt, że warto zrobić takie prewejście. Co mam na myśli? Jak przychodzą do nas osoby na spotkanie rekrutacyjne, dogadujemy, że ktoś dołączy do nas do zespołu i na przykład ktoś jest jeszcze w procesie odejścia z poprzedniej firmy, to zawsze mówię, wykorzystajcie ten czas na to, żeby pójść na szkolenie z social mediów, żeby pójść na szkolenie z technik negocjacji i żeby dokształcać się w zakresie wiedzy takiej makroekonomicznej i wiedzy dotyczącej formalno-prawnych aspektów w obrocie nieruchomościami. Bo kiedy wejdziecie do nieruchomości i tak się stanie, że na przykład pozyskacie od razu pierwszą nieruchomość, no to musicie być gotowi. A te elementy, o których wspomniałem, już Was przygotują krok po kroku do rozpoczęcia dobrze tego zawodu. Drugim błędem, na który chciałbym zwrócić Waszą uwagę, jest to, że część z osób wchodzących do zawodu lekceważy fakt wykonywania zimnych telefonów. Muszę Wam powiedzieć, że w naszym zespole my też mamy to wyzwanie, to jest zupełnie naturalne. No kto chciałby ciągle dzwonić, skoro w Selling Sunset ci ludzie sami przychodzą za ogromne pieniądze, sprzedają nieruchomości. To jest trochę półprawda. Prawda w wykonywanym zawodzie wygląda w taki sposób, że nawet bardzo doświadczeni agenci często dzwonią z tak zwanych zimnych telefonów, chcąc pozyskać bardzo dobrą nieruchomość. Nie obawiają się tego, ponieważ oni już mają wiedzę, inne doświadczenie, ta rozmowa jest płynniejsza, dobór argumentów, to chociażby to, jak ja wam dzisiaj tłumaczę, jest to dla mnie zupełnie naturalne środowisko biznesowe, bo ciągle się w nim obracam. I tak samo ci agenci również wykonują zimne telefony, więc lekceważenie tego jest bardzo złe, bo później okazuje się, że tak naprawdę na początku to jest jedyne źródło do tego, żeby móc pozyskać klienta. Kolejną rzeczą, na którą chciałbym zwrócić waszą uwagę, jest fakt, abyście się zabezpieczyli finansowo. To zawsze polecamy osobom, które dołączają do naszego biura, że warto mieć pewną poduszkę finansową na okres 3, 4, może pierwszych 5 miesięcy, po to, żeby nie mieć takiego zderzenia z rzeczywistością. Bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że nawet gdyby wam świetnie poszło i w pierwszym miesiącu pracy w nowej branży, w nowym zawodzie, w nowym środowisku, gdzie wszystko jest naprawdę nowe i dużo trudniejsze niż wam się wydaje, pozyskujecie nieruchomość, ale ona jest nieruchomością, którą ktoś kupi na kredyt, to pierwsze pieniądze otrzymacie dopiero za 2-3 miesiące. A co by było, gdybyście taką nieruchomość pierwszą sprzedali dopiero po 3 miesiącach, więc ten czas naturalnie może się wydłużyć. I dlatego warto takie zabezpieczenie posiadać. Największym z kolei błędem, który ja osobiście uważam, na który bardzo w ogóle zwracam uwagę podczas potencjalnych rozmów rekrutacyjnych, jest fakt wyboru agencji. Uważam, że na dzisiejszym rynku, to jest w ogóle bardzo pozytywna informacja, agencje nieruchomości bardzo się profesjonalizują. Te marki, brandy zaczynają być coraz mocniejsze. Właściciele agencji rozumieją, że muszą mieć swoje procesy sprzedaży, swoje propozycje wartości, zarówno dla klienta, jak i potencjalnego agenta, że musi za tym stać wartość, którą daje się i klientowi, i agentowi po to, żeby to wszystko po prostu płynęło biznesowo. To największym błędem w tym wszystkim jest to, że wybieramy czasem agencję bez większej refleksji. Dlatego jak ktoś przychodzi do nas na rozmowę rekrutacyjną, to jedno z pierwszych pytań, jakie ja zadaję, jest następujące. Cześć, dlaczego nas wybrałeś? Dlaczego chcesz pracować właśnie z nami? Co ci się tutaj podoba? Bo jeżeli wybierzecie agencję, to często wybieracie ją na znaczną część waszej kariery zawodowej. To dobrze było, żebyście rozumieli, do jakiej firmy trafiacie, jaka jest tam filozofia pracy, jakie są wartości pracy, co stoi za tym wszystkim, jaki jest proces sprzedaży, żebyście to zrobili w bardzo odpowiedzialny sposób. A jeżeli ty chciałbyś dołączyć do bardzo profesjonalnej agencji nieruchomości, przypomnę, Małycha Group to grupa trzech marek: Małycha Nieruchomości Premium, czyli agencja nieruchomości, Małycha Rent, dział zarządzania najmem i Małycha Business Finance, firma pośrednictwa kredytów hipotecznych, to serdecznie zapraszam cię do naszego zespołu. W linku w opisie filmu znajdziesz miejsce, gdzie możesz zostawić swoje CV. A teraz opowiem wam o tym, jak my to robimy w naszej agencji, czyli jak prowadzimy rekrutację, jak przygotowujemy do procesu onboardingowego, jak szkolimy, na co zwracamy uwagę. Może to wam pomoże zrozumieć, jednocześnie podjąć decyzję, czy na pewno jesteście do tego zawodu i czy chcielibyście do niego wejść i jak się do tego przygotować. Zaczniemy od procesu rekrutacyjnego, który faktycznie w naszej firmie jest procesem, czyli jest podzielony na pewne etapy. I jak znacie mnie już od może kilku odcinków tutaj na YouTubie, to wiecie, że wszystko, co w naszej firmie zostało stworzone, to ma pewien schemat po to, żeby było mądre, powtarzalne i żebyśmy unikali błędów. Więc proces rekrutacyjny w naszej agencji wygląda w następujący sposób. Mamy pewną selekcję polegającą na tym, że sprawdzamy doświadczenie osób, które chcą wejść do tego zawodu. Skupiamy się na osobach, które mają doświadczenie w handlu. Uważam osobiście, że można sprzedawać wszystko w życiu, ale trzeba się pewnych rzeczy nauczyć, czyli jeśli ktoś wykonywał zimne telefony, jeżeli ktoś zbijał obiekcje klientów, jeżeli ktoś potrafił negocjować, jeżeli ktoś potrafił pracować pod presją czasu, jeżeli był przede wszystkim w tym skuteczny, to tak, nieruchomości mogą być dla niego, nawet jeżeli ich wcześniej nie sprzedawał. Następnie zapraszamy taką osobę na rekrutację i ta rekrutacja jest kilkuetapowa. Zazwyczaj dwóch, ale czasami, jeżeli mamy znak zapytania, jest nawet trzyetapowa, w myśl pewnej bardzo mądrej maksymy biznesowej, czyli zatrudniaj wolno.
Zastanawiaj się, czy ta osoba będzie pasowała do twojego zespołu, do twojej koncepcji. Jeżeli ktoś przejdzie przez ten taki, nazwijmy go, lejek rekrutacyjny i zaprosimy go do zespołu, to bardzo często w tym tak zwanym międzyczasie polecamy szkolenia, o których Wam wspominałem, czyli raz jeszcze to są techniki sprzedaży, negocjacje, to są szkolenia z social mediów, to są szkolenia dotyczące aspektów formalno-prawnych. Chcemy, żeby ta osoba jak najwięcej zdobyła wiedzy, dołączając do nas, bo będzie jej po prostu łatwiej. Czy to oznacza, że my jakby przerzucamy cały obowiązek szkoleniowy na tę osobę? Otóż nie. My również mamy swoje szkolenie, mamy dwutygodniowe szkolenie online, które przygotowaliśmy wedle najlepszych praktyk. Przypomnę, jesteśmy jako firma 9 lat na rynku i mamy już pewne doświadczenia, które mogą powodować to, że wiemy, co się sprawdza, co nie, co powinieneś zrobić, dołączając do naszego zespołu, żeby jak najszybciej wykonywać ten zawód i szczerze mówiąc, na tym oparte jest szkolenie. Dodatkowo, jako firma dopracowaliśmy się już swojego własnego procesu sprzedaży, mamy propozycję wartości dla naszych klientów i my tego uczymy, bo bardzo wierzę osobiście w to, że jako agencja już się wyróżniamy na rynku i myślę, że w tym kierunku idą wszystkie brandy, chcą się wyróżniać dla klientów. Jeden będzie tym, drugi tamtym. No, na tym polega zdrowa konkurencja, na tym polega prowadzenie biznesu i my uczymy również tego naszych współpracowników po to, żeby byli najlepsi na tak zwanych castingach, a castingi, moi drodzy, znowu to jest ten moment, kiedy zostaniecie zaproszeni przez klienta do jego domu, aby móc porozmawiać o przyjęciu nieruchomości, czy do wynajmu, czy do sprzedaży. Podsumowując, jak widzicie, zatrudnienie w tej branży, akurat w naszej firmie, jest pewnym poważnym procesem decyzyjnym, bo my zawsze, mówię, w sposób poważny podchodzimy do biznesu dla naszych klientów, więc na pewno nie jest to zawód dla osób, które chcą wejść na chwilę, chcą wejść na jedną, drugą etatu, chcą sprawdzić siebie. Jest to na pewno zawód dla tych, które mają doświadczenie zawodowe w handlu, które chcą wykonywać ten zawód na 100%, które są otwarte do zmiany, chcą się uczyć nowych rzeczy, które chcą budować się w sposób nowoczesny i używać nowoczesnych kanałów sprzedaży. Selling Sunset jest świetnym serialem. Szczerze mówiąc, w pewnym okresie życia i on był również moją inspiracją. Natomiast bycie agentem segmentu premium i po prostu bycie agentem nieruchomości jest, szczerze mówiąc, w Polsce bardziej przyziemne. Dlatego zastanów się dwa razy, czy chcesz wejść do tego zawodu, a jeśli zdecydujesz się, to zrób to w sposób odpowiedzialny. Przygotuj się, buduj swoje doświadczenie zawodowe, bądź handlowcem, edukuj się jako handlowiec, bo te umiejętności będą później dla Ciebie bardzo przydatne. Trzymam za Ciebie kciuki, mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie pomocny. Jeśli tak, to daj proszę łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, bo dzięki temu będziemy docierali jak zawsze do większej ilości osób, którym będę w stanie pomóc. Dzięki, do zobaczenia.